Czy lubisz robić żarty i kogo w tym roku nabierzesz?
Znaczy zależy, bo w sensie na pewno kolegę mojego ulubionego, którego serdecznie pozdrawiam, bardzo lubię z nim jeździć. No, koleżankę, po którą właśnie idę, którą też pozdrawiam, Paweł.
A jak kolega ma na imię?
Yeah, I love making jokes.
Which jokes?
Actually, it comes from my mind at a spontaneous manner, and it makes everyone happy and feels so jovial.
And joking with parents or friends?
Yeah, mostly I joke with my friends. They are the one who understand our wavelength and feelings.
W tym roku nabiorę na pewno moją mamę. Wkręcę ją w jakiś telefon. 1 kwietnia zazwyczaj w momencie, kiedy już trzeba zrobić ten żart, raczej mi nie wychodzą. Nie wiem, może przez to, że jest taki wymóg, że trzeba coś zrobić. Ja wolę raczej robić żarty na co dzień. Ja codziennie robię żarty, opowiadam jakieś kawały, jestem kuglarzem tak zwanym. Ale mówię, 1 kwietnia to tak raczej z nieprzygotowaniem. Na pewno jak się uda coś wymyślić, to kogoś wkręcę. Mamo, szykuj się.